E, dzień dobry, witam. E, z tej strony Damian O P dwa dwa jeden i seria pod tytułem e, Farming Simulator szesnaście Mobile. E, gra na telefon Android i, i gra jest akurat e, darmowa na Google Play. Jak ktoś jest zainteresowany w, e, tą grą, to może chętnie oczywiście pobrać i pograć. Jak ktoś lubi takie klimaty e, mobilne, androidowe na telefon, może na tabletę, jak ktoś posiada, albo laptop dotykowy. Muszę jeszcze coś sprawdzić, bo ja tą grę mało akurat grałem, na więcej to przegrałem czternastkę. Tam dużo godzin miałem przegrane. Dobra, to to oczywiście widzowie to była grafika, bo ja grafikę ustawiłem, żeby e, przyjemnie się widzom e, się oglądało. Bo ja to dla widzów zrobiłem, żeby lepsza jakość e, była z gry mobilnej. Zasady ustawienia to nie. Coś się widzowie się zepsuło. Nie wiem. Nie mogę akurat cofnąć. Da się widzowie, wszystko da się. Widzicie, zrobiłem, umiem i się znam. Nowa gra. Zwykły. Bo ja już to ogarniam. Jak się na komputerze akurat się grało. Dobra. A będą tutaj maszyny z farminga yy, piętnaście i klimat w, z F S A piętnaście i Damian yy, krótką yy, serię zrobi, żeby zastąpić gry na komputer. E, komputer jest u informatyka u naprawy. Informatyk na urlopie odpoczywa, bo są wakacje i dni urlopowe. I trzeba akurat oczywiście e, poczekać, jak on wszystko załatwi tym urlopem, a potem wróci oczywiście do pracy i się zajmie robotą. Może ma jakiegoś kolegę, który mu akurat pomaga i razem z nim pracuje. Nie wiem, nie pamiętam, bo rzadko chodzę do informatyka.
I, i komputer u naprawy i zastępstwo e, gier mobilnych. I też seria testujemy gry mobilne, e, co widzowie akurat zaproponują. Żeby można było wybrać e, grę, która jest dobra. Która jest dobra i która e, opłaca się pobrać i, i często nią oczywiście pograć. A tym far, a farmingiem szesnastką to będzie e, dużo oczywiście e, odcinków. E, kilka odcinków do momentu, jak e, nie wróci do domu kom-, e, komputer i nie podłączę. Jak ja podłączę komputer, to wtedy dla was nagram ostatni odcinek z Farminga Simulator dwa tysiące szesnaście. Jak będzie mnie słabo było s-, będzie mnie akurat słabo słychać, to sorry, przepraszam, wybaczcie mi. W pierwszym odcinku usterka. Bo ja, bo ja używam akurat e, słuchawek na Bluetooth, bo to też posiada mikrofon. Dobra, zrobię to po swojemu. E, e, typowy Damiana e, Majster zrobić, żeby się nie narobić, żeby na, ospier-, na ospierdziel e, zrobić, żeby być tego dumny. Nie wiem, ale, ale jakoś zawsze, zawsze tego się trzymam. Żeby było akurat szybciej. Ale mi bark boli tutaj. Chyba źle, Damian, oczywiście e, spałeś. Będziesz musiał pójść e, do spa na masaż, żeby tego bólu nie mieć e, barku. Tak źle spałem. Przyznaję się, źle, źle się położyłem. Nawet tego widzę nie czułem. Dopiero jak wstałem z łóżka i nagle e, poczułem ból. Wziąłem krem e, przeciwbólowy e, do mięśni i nic nie pomogło, ale kiedyś mi pomogło akurat, widzowie, e, ciepły e, kąpiel relaksujący. E, chciałem poinformować, że to mi e, pomogło. A tam mamy, widzowie, owczarnię. Do tej gry to mogli akurat dodać pier-, z pierwszej osoby i z drugiej osoby i widok e, z kabiny, tylko posiadamy e, z lotu e, drona. Ale takie zajebiście i fajnie się cieszę z tego. Trzeba się cieszyć się, trzeba widzowie cieszyć się z tego, e, co się dostało. Tego, co się ma. I bądź z tego dumny.
Ile? czterdzieści trzy procent. Szkoda, tutaj nie ma pokazane, ile jest w zbiorniku pojemności. Jak to się zna, jak ktoś się zna, ten będzie wiedział i ogarniał. Bo to są maszyny oryginalne z prawdziwego życia i, i zbiornik na zboże oryginalny z prawdziwego życia. Jak, jak komuś się nie chce, trudno, graj tak jak umiesz, jak potrafisz. I nikt, i nikt ci nie będzie kazał, co masz robić. E, rób jak uważasz po swojemu. Jak będziesz robił, jak będziesz robił po swojemu, to wtedy będzie lepiej, zajebiście i fajniej. I wtedy zajebiście będzie szła robota. Nikt tobie nie będzie przeszkadzał. Chciałem poinformować, że to jest akurat pierwszy odcinek. I proszę nie hejtować i brzydkich komentarzy nie pisać, bo wtedy ja nie będę nagrywał. E, pójdę akurat w sinodal na emeryturę, żeby odpocząć od e, widzów. E, e, głupich, e, głupich widzów, którzy e, głupkowato, głupio piszą. Po to, żeby mnie z-, zdenerwować, ale chciałem poinformować, że tyle, tyle lat na YouTubie jestem, to się op-, odporniłem się od tego. Jak ktoś będzie mnie hejtował, to mnie akurat to nie rusza, bo to dla mnie słabe jest. E, słabe, brzydkie i sam przegrasz, a Damian wygra. Bo to, widzowie, dla mnie to jest słabe. Nie umiecie, widzowie, e, hejterzy, coś nowego wymyśleć? Że tylko cały czas robi ta wszystko, robi ta po to, żeby było niemodne, e, słabe. Mi chodzi o to, że Damian e, się nie podda. E, będę walczył do ostatniej kropli krwi, a hejterzy się pod-, wtedy się poddadzą się. Nie będą mieli siły, bo przegrają. Ja lubię jak, ja lubię e, śmiać się z hejterów, bo hejterzy mają e, nud, e, nudne życie, bo nie mają e, coś ciekawego w życiu robić. Nudne życie. Ciekawa rzecz dla nich jest po, hejt, e, po prostu hejtnąć. A Damian z tego się śmieje, bo to dla niego jest śmieszne. Bo hejterzy dla niego to są e, gówno e, warte. Bo hejterzy do niczego się nie nadają się, tylko do pchania, e, do pchania e, karuzeli na wesołym miasteczku i dzięki temu e, zarabiają z tego e, pieniądze na życie. Albo śmieci zbierają na ulicy i z tego żyją i zarabiają.
Hejterzy to dla mnie to tylko jedynie to tylko e, pośmiewisko. E, pośmiewisko robią hejterzy. Pokazują e, swój, e, swój żal, zazdrość, zazdrość i ból dupy. Oni to robią, bo im się nudzi w życiu, bo nie mają co robić. E, lenie. Hejterzy, ogarnijta się i zajmijta, e, zajm, proszę się zająć czymś innym. Tak, żeby was zaciekawiło. Lepszym życiem. Proszę nie dokuczać. Każdy robi tak, jak umie, jak potrafi, to uszanuj. Ja tego nie będę, nie uszanuję z tego, wyjdę, skończę i wtedy nie będę oczywiście nagrywał dla was. Pójdę w sinodal. Hejterzy, pocałuj tam mnie w dupę, bo mnie to nie rus, nie rusza hejt. E, pocałuj ta hejt, hejt w dupę. Bo mnie to nie rusza, niemodne i bardzo nudne i głupie i pojebane. Według mnie to trzeba mieć e, szkołę skończoną e, hejterską. To by byłoby git. I za to mogli wam akurat jeszcze e, płacić. Za hejtowanie, za, za to, żebyście potem e, mieli problemy prawne. Nie życzę sobie hejtu. Jak będzie hejt, e, wyłączę, pójdę i nie będzie akurat e, w, e, wideo, wideo do oglądania na YouTubie. To wtedy skończę akurat nagrywać. Dla takich osób to ja nie nagrywam, jak ktoś brzydko mówi, jak ktoś obraza nas. Zasubskrybuj Rafała Sołtysa L S, jak jesteś nowy na tym kanale. Dobra. Teraz będę, widzowie, y, podjeżdżał y, do traktora. Kombajn, do kombajnu będę podjeżdżał. To, bo muszę akurat rozładować y, zbiornik. Ale mnie bark boli, widzowie. Bo ja to w późnych godzinach nagrywam. I w dzisiejszym odcinku tylko rozładunek zrobię. A jeszcze muszę y, pojechać i sprzedać, bo chciałem poinformować, że samouczek jest i muszę e, to wykonać i na dzisiejszym odcinku e, wam to pokażę i automatycznie mi się gra e, zapisała. I napiszcie, widzowie, czy grałeś w Farminga Simulator dwa tysiące szesnaście na Androida. E, pochwal się, bo potrzebuję akurat e, waszej opinii.
E, ciekawej. Będę, e, będziemy tutaj grali od zera do milionera. Od zera do milionera, od, bied, od biedaka do od, od biedaka do kozaka. I co ja jeszcze mogę powiedzieć? Od zera do farmera. E, taki e, styl akurat będę tutaj e, używał i grał. Ciężko zarabiać pieniądze. Ten ciągnik akurat mi się podoba. I chyba kupię taki, pod, taki takiego te, ten ciągnik, co tutaj jest, chyba się pojawi się na serii Dziadkowizna. Ale na Dziadkowizny musi być e, stare maszyny klimatyczne, takie e, dziadkowe. Takie, takie perelowskie, takie dziadkowe. Żeby miał swój, e, swój polski klimat. Kurwa, komary latają. Gdzieś okno jest otwarte. E, jak był lag, to sorry, przepraszam. Jak zalagowało, to musiało się coś akurat wygenerować się, żeby płynnie chodziło. Chyba nagranie się wyłączy. Bo jakiś limit jest, do iluś tam możesz nagrywać e, Mobizen. Mobizen. A te omijaki akurat sobie y, poprawię. Dobra. Muszę skończyć odcinek, żeby materiał, żeby się nie zepsuł. Żebym miał y, pożegnanie. E, do widzenia, widzowie. Nara. Papa. E, zostaw łapkę w górę i suba i komentarz. Nara.